No gdzie jest ten Admiros? No spóźni się do pracy, no kurde, no pewnie śpi jeszcze jak to on, no a którą mamy to godzinę? No nie, no to już jest 13, a on śpi. Admirosie! Puk, puk, Admirosie!
O Jezus, co jest?
Co robi?
Halo.
Czemu śpisz? Do pracy idziemy.
Zasnąłem przy moim super gamingowym stanowisku z kierownicą do grania w Euro Truck Simulator. Przepraszam, mi się zasnęło.
Nowy sąsiad się wprowadził, musimy mu zrobić remontatent.
Remont. Pograjmy w gry komputerowe.
Nie, nie, idziemy naprawić sąsiadowi dom, bo się nowy wprowadził. Zapraszam cię do mojej chaty i pojedziemy. Pa, tam o, pa, widzisz, tam przez jedną noc w tamtym kierunku już jest wybudowany.
No dobra, idę.
Tak o, szybki.
Wow, faktycznie jakiś nowy mieszkanko tam jest. Kto tam mieszka?
Szybki sąsiad, kurde, no sąsiad, ale nie ma go w domu, zostawił klucze i musimy wymienić mu parę rzeczy.
Sąsiad?
Wsiadaj do bryki i jedziemy.
Ej, ta kierownica nie różni się prawie niczym od tej mojej z domu gamingowej.
No widzisz, masz pracę w domu, znaczy dom w pracy, a ja nie mam prawa jazdy.
<laughs> A te krawężniki są za wysokie, musimy je zburzyć jakoś.
Tak, <laughs> musimy je zburzyć. Takim TNT na przykład. To byłby dobry pomysł, czekaj. O, jak wykręcił, wszedł w zakręt, nie, kurde, no i chata sąsiada, no i no, będziemy musieli tutaj coś zrobić.
Ładnie w zakręty wchodzisz. O ja, chata sąsiada, lol.
Ja tu zaparkuję może tak na krawężniku, żeby nikomu nie przeszkadzać.
Ja już wysiadam.
O, co zrobiłeś?
Bęk. Co to jest? Masz parking. Nie uderzyłem w koło, bo było nierówne. Chciałem je wyrównać.
A, okej, no i tu jest, mamy dom sąsiada, nie? Więc musimy...
Dobra, to co mamy robić sąsiadowi? Jaki remoncik?
Najpierw musimy wejść tam i zapoznać się z układem tego domu, żebyśmy mogli później... No ten
Jezu, myślałem, że ktoś przyjechał.
dzwonek, ten klakson mi się nie podoba, wiesz co? Bo w sensie, bo go nie widać i nikt nie wie, do czego to jest, więc patrzę.
Pozbyć się go?
Nie, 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 to jeszcze takie...
Nie? No dobra.
O, to mi się wydaje, że będzie spoko. Czekaj, to... I tylko potrzebujemy tutaj kabelkownicy.
O nie!
Od razu... Nie, nie, coś mi...
Bo tam coś z tyłu jeszcze jest podłączone.
Tak, to właśnie są te klaksony. Ja to wiedziałem, że sąsiad skrzynkę musi mieć. Dobra, czekaj, tutaj tak. A mogłem zmienić tu dźwięk tylko, dobra.
Pod schodami skrzynka, jak Harry Potter.
Tak, normalnie. Dało się chyba jakoś, nieważne. No dobra, naprawiliśmy pierwszą rzecz. Teraz jest wkurzający dzwonek, jeszcze bardziej wkurzający <laughs> dzwonek. Udało się. No dobra, mamy garaż. No i tak, taki, no... No ten sąsiad taki biedny tutaj w niektóre rzeczy. No i...
Ja bym powiedział, że sąsiadowi brakuje czegoś w garażu. Zaraz mu tutaj zamontuję.
Tak, mi się też wydaje.
Bo wiesz, ja...
W sensie w ogóle te drzwi się nie otwierają. Ja nie rozumiem tego. Jakby...
Bo patrz, bo on sobie tutaj w garażu siedzi, sobie coś naprawia, a gdy mu się zachce na przykład kubkę, To wtedy będzie mógł tutaj sobie cyk i szybko załatwić sprawę i wrócić do naprawy swojego autka.
Siku? Cyk, szybka dwójeczka. A, no sprytnie, no ale tutaj te drzwi się nie otwierają. No może to naprawimy mu później, może.
Ja to naprawię.
Ty to naprawisz.
Ła.
Ta.
No dobra, nie chcą się naprawić.
Dobrze, chodźmy dalej, zwiedzić tutaj ten. Tu mamy... A no bo on się wprowadził dopiero, jeszcze jeszcze tutaj jest nierozłożony sąsiad, nie?
No pudła, wszystko. Ale ma kanapę taką jak ty.
Ale... Ta...
No tel. Może to ty jesteś sąsiadem.
Najlepsza kanapa na świecie. Tak, może to ja. Dobrze, wróćmy dalej do naszego dołu. Tutaj wszędzie kartony, kartony. Kurde, patrz, ile on ma dobytku tutaj, no. Szkoda, jakby coś znikło, ale toaletę ma, stolik w toalecie.
No. Wannę przetestuję na wszelki wypadek, żeby sprawdzić, czy dobrze działa. O.
Ej, o kurde, ej, czy w ogóle kotłownia do łazienki tak powinno być takie przejście? Ja uważam, że to trochę...
Nie, jak najbardziej nie.
Ja uważam, że to jest trochę takie...
Ale nie, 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 chwilę. Tak, tak, dobrze jest, zobacz, bo tu jest wyjście na dwór.
Tak?
W kotłowni można wejść z zewnątrz i z łazienki.
A sprytnie, ej, ale to tak słabo, bo się myjesz i ktoś ci tak wbija tutaj.
To drzwi trzeba zamontować, a nie są drzwi.
Tak słabo bym powiedział, bardzo słabo. No sąsiad się tutaj no nie postarał, jakby to powiedzieć, więc ja mam pomysł, w sensie, bo ktoś tu może go podglądać. O, na przykład to jest najnowsza zasłona typu gras.
<laughs> Typu gras, naprawdę zabrzmiało jak zasłona typu gras. Uwierzyłem w to prawie.
W sensie, bo w trawę, bo tam postawiłem.
O jest.
Te, no taki, ej, ale pan ma tu drugą łazienkę, kurde. A nie, to jest ta sama.
No tak. Ja... Tak, to jest to samo.
Ale pa, jaki ładny widok na stację kolejową ma tutaj, albo lotnisko, nie wiem, jesteśmy nowi w tym mieście, więc no.
Wow, to jest na lotnisko. <laughs> Hej, się za blisko lotniska mieszka, tak mi się wydaje.
Ta, o, ale tu ma kuchnię, jaki piekarnik, kurde, najnowsze dzieło sztuki. Kurde, ciekawe, czy jest gazowy, czy elektryczny. O, odwróć się, ja muszę otworzyć, ale ty jesteś jeszcze za młody, żeby takie rzeczy ten.
Dobrze.
Dobra, to ja tu otwieram, nie, i tak jak sądziłem, jest to na gaz. To jest bardzo niebezpieczny, <laughs> jest to bardzo niebezpieczny na rzecz, bo jakby komuś się omsknął ziemniak na przykład, to było ojojo, co by się stało?
Poczekaj, sprawdzę. Dobra.
No
Nie! Co ty zrobiłeś?
omsknął mi się ziemniak.
Pół chaty mu zniszczyłeś.
O nie!
<laughs> Jak to chcesz teraz naprawić?
Ej, pa, jego piwnica to fake! A byłem ciekawy, co będzie.
Wow.
No nie, no nie sądziłem.
Dobra, bo ja tutaj przyszedłem w jednym celu, bo ja jestem informatykiem, więc zapraszam cię tutaj.
Tak, ty jesteś od kiedy?
Tak, tu jest jadalnia. Ja jestem od zawsze, przecież to chyba oczywiste.
Gdzie ty jest? Tu jesteś, no, no, no.
No przecież ty jesteś od remontów, a jestem od informatyki.
Ta.
Dobrze, ja muszę mu tutaj zamontować. Tu jest wejście, kibelek.
Co musisz mu zamontować? No, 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 no.
No poczekaj, poczekaj, bo tu myślę, że takie dobre miejsce. O, chyba tutaj będzie najlepsze. Tak jest, tutaj.
Tu będzie najlepsze w tym miejscu.
W salonie.
Tak, w salonie.
A bo ty internet mu będziesz podłączał.
Proszę bardzo. A tak, zamontowałem mój internet.
A Wi-Fi, a kurde.
Router w dobrym miejscu, żeby wszędzie łapało z antenkami. Kozak.
Ale ja myślę, że jeszcze na pięterku trzeba byłoby wziąć, tylko
Paj, można włączyć, wyłączyć Wi-Fi, jest opcja.
Tylko, że musimy dostać się na górę. Na szczęście mam dużo skrzynek. No, gdzieś tam leżały.
Wymienił schody na skrzynki sąsiadowi.
Ej, no ładnie wyglądają. To tak designersko jest teraz, nie? Więc bym powiedział. No i tu jest taka szafa na środku.
Pęk.
No nie wiem, to jest <laughs> kolejne Wi-Fi.
Kolejne Wi-Fi.
Jakieś drzwiczki, okej. No ten sąsiad się tu wprowadził i no... Ty, no, pa, ma karabin tutaj. Ja myślę, że ten sąsiad, no, coś ukrywa.
O lol.
Lepiej to rozbrójmy. To tak w razie czego, ja nie wiem, ten sąsiad ukrywa jakieś dziwne rzeczy po prostu.
Okej.
A tu, ej!
Tu coś jest jeszcze, ale co to jest?
Gdzie?
Jakiś fotel?
Gdzie ty jesteś?
No tu dalej.
No?
Tu.
Tu?
Tu.
Tu?
Tu. No tu, no tu i tu.
A!
I tu. Jeszcze tu.
A!
I tu jest łóżko jakieś dla dziecka.
Ty!
Co?
Bo tu jest też ej, te drzwi są zamknięte, a co? Coś mi tu nie pasuje. Dobrze.
Mi się nie podoba ten kolor, bo tych ścian.
Sprawdźmy to. Sprawdźmy to. Otwieram! Uwaga!
Wow!
A.
Tu nic nie ma, to jest wyjście.
Ale to wyglądało jak drzwi.
Teraz jest pokój dla dziecka z super wentylacją.
Bo tu brakowało okna po prostu, no nie? Czekaj, bo tutaj trzeba troszeczkę, no, że tak powiem, zmienić tutaj małe co nieco, no nie? O, pyk, pyk i pyk. No i elegancko, teraz w końcu dziecko ma otwarcie, w sensie widok na świat.
Pyk. Pyk.
A.
<laughs> Miałeś tego nie zobaczyć. Już.
Tak. Ja myślę, że to nie są takie rzeczy, które dziecko powinno...
Pyk. Bo to miała być literka T odwrócona. Właśnie chciałem ją dokończyć, a ty mi nie dałeś.
A, okej, rozumiem. Ale tu jakieś słoneczko, to jest słońce, jakby, żeby nie było.
Okej.
No, patrz, ładne.
To ja narysuję, bo to jest fioletowe takie niebo, a tu zrobię jeszcze trawę.
Ta, a ja tutaj chmurkę taką niebieską zrobię.
Patrz. O ja, ale słodki pokój dziecka.
O. Ta, no i okno też ma.
A teraz jeszcze dziecko to, czym najbardziej dzieci lubią się bawić, czyli o butelki. O, proszę.
Ty, to ja nie wiem, jakimi ty butlami się...
To są klocki, przepraszam, to są klocki.
Ja nie wiem, jakimi ty butlami się bawiłeś w dzieciństwie, ale chodź, bo tu jeszcze jest jedna mała rzecz.
No, mama zawsze dawała butle z gazem do zabawy. Nie no, żartuję.
Okej. Tutaj mamy na przykład klasę dla dzieci.
Tak, synku, pobaw się.
Gdzie ty jesteś?
Tu jestem obok ciebie.
A, no i tu może się nauczysz matematyki jakiejś w końcu.
Czemu jest... Ej, czemu to jest klasa dla dzieci?
No nie wiem, bo sąsiad jest dziwny jakiś, nie? Tutaj mamy kolejne magazyny.
Dobra.
Kurde, ty pa, jakie gamingowe stanowisko tutaj jest. A ty to co, dalej siedzisz na...
Czekaj, bo ty jeszcze wyżej wszedłeś?
Nie, tu jestem.
A, okej.
Ej, ten sąsiad tutaj zepsute ma to mieszkanie. No pa, jaki gaming ten...
Padłem!
Gdzie ty jesteś?
Padłem!
Gdzie ty spadłeś?
Padłem w jakieś pomieszczenie bez wyjścia.
Bo chciałem górą trochę przejść i wpadłem.
Z amatorami pracuję, no po prostu, no nie wierzę.
Czekaj, mam wysięgnik.
A tu też
A nie, wysięgnik nie mogę.
jest łazienka, tu jest dziura jakaś, sąsiad, co ty robisz w ogóle? Kurde, dobra, gdzie ty jesteś? Kurde, to jest pokój gamingowy, a nie.
Wow. To raczej pokój stalkera bym powiedział.
No właśnie, wydaje mi się, że...
Pokój stalkerowy.
Myślę, że musimy tutaj zaplantować kilka rzeczy, ale to tak wiesz, tak w razie czego, w sensie, bo dostałem cynk ogólnie, że bo zdradzę ci sekret, nie?
Butle z gazem.
Jesteś gotowy?
No.
Jesteśmy tajnymi agentami, którzy mają się pozbyć sąsiada, który wykorzystuje nieletnie kurczaki.
Co? Okej. To ja jestem... Nie jestem agentem, <laughs> przepraszam.
No jak to nie dostajesz na mailu wytycznych, bo ty nie, czy ty nie masz...
Nie, nie, nie mam maila.
A, pan informatyk nie ma maila.
<laughs> Bo to jest scam podobno.
A, w sensie mail czy pan informatyk?
Nie, bo w spam mi poszły wiadomości wszystkie o naszych tajnych misjach.
A, okej, dobra, no to widzisz, nie?
O, i tu byłem właśnie zamknięty gdzieś niedaleko.
Ty, no jakby to by powiedział, że... Ty, pa, tu jest jakiś napis, nie? Jakiś tajny...
What are you doing here?
Jest jakiś tajny... A, okej, to właśnie zepsułeś mi cały koncept. <laughs>
Jak?
No bo przeczytałeś to, a ja takie...
A co miałem zrobić? No jest, what are you doing here?
Dobrze, że mam informatyka, no on mądry jest, kurde.
No, ja odczytałem te hieroglify.
No. Dobra, słuchaj, musimy szybko się dostać na górę, więc zapraszam cię super tajną skrytką.
Wi-Fi?
Mamy Gdzie ty jesteś?
Zniknąłeś mi sprzed oczu.
Na górę się popatrz.
O Jezu! Jak mam stąd się wydostać?
No i wysiądź.
O, okej.
Dobra, musimy otworzyć tutaj, jako że mamy najodpowiedniejsze narzędzia ku temu.
A, bomba!
A, myślałem, że tu będzie ta.
Wyjście.
Czy oj, spadłem sobie.
Jeszcze wyżej?
A, no to jest wszystko w sumie, to jest cały dom. Słuchaj, panie Admirosie, musimy się tutaj... Co musimy? Musimy pozbyć się tego domu.
Dostać się na szczyt. Pozbyć się, już mieliśmy go wyremontować przed chwilą.
No właśnie.
Wi-Fi zamontujemy tutaj.
Ale przypomniałem sobie, że
Tak naprawdę to nie Wi-Fi, to tak naprawdę timer.
detonator. No po prostu, no patrz, wejdź na ten dach i popatrz na nasze piękne, prawie ładujące się miasto.
Detonator, o. Musimy jakoś nazwać. Ej, mam pomysł. Niech widzowie w komentarzu nazwą to piękne, ładujące się miasto.
Tak, nazwijcie Ładowice.
Nie, wymyślcie jakąś fajną nazwę.
Tak, wymyślcie jakąś fajną nazwę. No widzisz, ten dom nie pasuje tutaj. Po prostu, a jak widzisz, on jest albo się wprowadza tu ta osoba, albo się wyprowadza. Ale sądząc po stanie tego domu, to ja bym powiedział, że się wyprowadza.
Się wprowadza.
Nie, że się wyprowadza.
A, okej.
Więc no. Więc myślę, że lekkimi materiałami wybuchowymi, żeby nie uszkodzić miasta naszego, możemy tutaj się zabawić, więc
To wyburzanie nie robi się czasem od dołu, a nie od góry?
nie, bo my chcemy, żeby to równo wszystko się wysadziło, no nie?
Czyli wszędzie mam rozłożyć ładunki wybuchowe.
Dokładnie w najkonkretniej, w najważniejszych miejscach, no nie?
No to trzeba od razu tak mówić.
Ja nawet powiem ci, że ja dzwoniłem do kumpla z wojska, no nie? I ja dostałem takie bomby, takie bomby powietrzne bomby, no nie? Takie jak w bombowcach są. Rozumiesz, nie?
Aha.
I akurat mam je w swojej kieszeni.
Ej, bo ja znalazłem u sąsiada smoczą kulę z Dragon Balla.
Dostałem... A. Ja wiedziałem, że ten sąsiad jest jakiś taki, no, dziwny.
Tak o.
No ej, słuchaj, no ja myślę, że to bardzo dużo nam da. To co postawiłem, no mówię, no miałem w kieszeni, no to czemu nie? Czemu tego nie wykorzystać?
Mhm.
Wejdź tu do środeczka, tutaj, gdzie byłeś na górze, w sensie gdzieś wchodziliśmy.
No, do środka, czyli gdzie? Bo jestem na dole.
A, no dobra, to nieważne, to na dole też.
Ja będę obserwował sobie z dołu.
Okej, to ja tu tylko... Ach, czekaj, bo ja tu muszę zrobić takie pasmo, no nie, żeby... To taki redstone minecraftowy, nie?
Jej.
Tutaj klasa... Oj, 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 halo, proszę się mnie nie ten. Mam nadzieję, że na dole już rozstawione są wszystkie ładunki. Ale słuchaj, pole rażenia może być naprawdę duże.
Schowajmy się za naszym autem po prostu.
Właśnie jakbyś mógł je troszkę...
Ląd z ładunków wybuchowych. Halo, na co ty tracisz pieniądze naszej firmy? Nie wypłacimy się. Kurde.
Wypłacimy się, tylko szkoda mi auta, więc... Daj mi chwilkę, ja je przeparkuję tylko, bo tak, no myślę, że to auto mogłoby się troszeczkę uszkodzić.
No dobra.
W ogóle te znaki są lewitujące, co jest z nimi nie tak? Co jest z nimi tak? Mam nadzieję, że do naszej małej elektrowni tutaj to nie dojdzie. Dobra, zaparkowane, żeby nikt nie ukradł. Dobra, możesz, jako informatyk pozwalam ci odpalić ląd i szybko uciekaj.
Dobra, idę odpalić ląd.
No ja myślę, że to... A. No sam muszę to wszystko zrobić, nie?
<laughs>
No po prostu...
Źle rozłożyłeś ląd.
O. Dobra, ty jakoś jest bliżej, to trzeba kartoflami jednak.
Dobra.
Odsuń się!
Au, au.
Au, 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 uuu.
Moje FPS-y. Ojej, ojej.
Wow, au.
No i po hacjendzie, nie ma.
No i po hacjencie, ale wiesz co, wydaje mi się, że trzeba dokończyć robotę na tych...
Co jeszcze mamy zrobić, halo?
No musimy pozbyć się gruzów, które niszczą nasze piękne miasto. Bałem sytuację, ale to są jeszcze szczątki, których nie chcemy tutaj. Nie życzymy sobie tych szczątków. Pyk, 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 pyk.
Jest, FPS-y wróciły.
No i pyk, no i zostały wanny, bo wanny, jak wiecie, są nieśmiertelne.
Jeszcze działają, pa.
I właśnie wam pokażę to w ten oto sposób, Admirosie. Szykuj się, zobaczymy, czy przeżyjesz.
Dawaj.
No z tymi bombami to nie ma żartów. No i proszę, proszę, przeżył.
No i pięknie, wanna działa.
No to ja proponuję wrócić do naszego auta i wrócić do domu. No Admirosie, wykonaliśmy znowu naszą robotę tak idealnie. Co będziesz robił, jak wrócisz do domu?
Będę grał w gry komputerowe, to chyba oczywiste.
Okej. A, no okej, to ja cię tutaj odstawiam. Tutaj, o, tak. A zostaję, zaparkuję u ciebie.
Dziękuję.
Tak, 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 wiesz, tak, o. Więc ty sobie idź do domu, ja zadzwonię do ciebie przy kolejnej robocie.
Na razie, cześć, cześć.
Cześć, cześć.